We've arrived. Check the equipment, get set up before investigating.
To już te speedruny to już męczące są strasznie.
And remember to check the whiteboard for help. The ghost here seems to be linked to a cursed object. Go and take a closer look.
<laughs> Laleczki nie ma. Mm. Lubię te szafy. Karty są! Nie widziałam ich z daleka. W tym pokoju w ogóle rzadko cokolwiek się dzieje. Jak jeszcze można było kiedyś chować się za drzwiami, to tam za łazienką się zawsze chowałam. Odkąd już nie można, to tam to nawet duchów już... Nawet duchy nie chcą <laughs> siedzieć w tym pokoju, serio. Można. Super. Speedruny na parę godzin, no naprawdę to musi być męczące. Ja już jestem zmęczona, co nie? Po tej półtorej godzinie.
Halo.
O, o, hej!
Okej. Ty jeszcze streamujesz?
No?
A ile jeszcze będziesz grała?
Jezu, ale głośno jesteś.
Tak, a ty właśnie bardzo cicho. Bo, a, bo ja jestem na telefonie ogólnie.
Dobra, już... A, dlatego pewnie. Okej.
A długo jeszcze będziesz tam grała?
Nie, będę szła zaraz.
A, no dobra. No to jutro coś popykamy.
No, najlepiej jutro, bo mówię, ja muszę jutro wcześniej wstać, to idę wcześniej spać.
No dobra. No okej. No to w takim razie do jutra.
No, hejo.
Dobra.
No to... Dobra, nie jest to piwnica, to w sumie spoko. <laughs> trzynaście, jestem coraz bliżej. dwadzieścia.
Albo i nie. Ja ogólnie powinni naprawić ten termometr, bo on jest strasznie zbugowany. Coś tu jest. Później po nią przyjdę. Jak nie zapomnę. A jak zapomnę, to trudno. <laughs> Nie, to wcale nie jest tak, że... O, zajebiście. A mam glue stick. Nie ma palców, ale mogą być ukryte. To wcale nie jest tak, że przed chwilą mówiłam, że te master bedroom to w ogóle nic się tam nie dzieje, nawet duchy tam nie chodzą. To co na telefonie? Wiesz, no akurat wszedł na chwilę, nie? A, mamy freezing. Więcej dowodów to ja już nie dostanę. Trzeba myśleć plan działania. Jezu. To jest... Przyzwyczaiłem się do tych speedrunów. Kurde, takie trudne te duchy dosyć. Takie nieładnie, za łatwe. No, chciałam się męczyć, to się męczę. Ten duch generalnie nic nie robi. Znaczy ja kamerę to i tak tam zaniosę. Ja wiem, że to mi nie da już dowodu, ale będę mogła sobie w wanie popatrzeć, co nie? Zaraz czujniki... Chociaż... Nie wiem. Równie dobrze SHADE może być. Tak, żebym po prostu wiedziała, co się w tym pokoju dzieje, co nie? Dobra. No i co? Green SHADE, Oni i Twinsy. Ten duch nic nie robi. SHADE? <laughs> Nie, nie dostaniemy trzeciego dowodu. Kurde, i widzicie, o, i to mógłby być speedrun, nie? Nie, bo to Nightmare. Chociaż pewnie bym dostała trzeci dowód teraz. Ten duch raz dotknął drzwi. Raz. Dokładnie raz. O.
Dobra, drugi. Może być SHADE? Bo oni to chyba nie sądzę, co? Tu jest tyle rzeczy do rzucania. On coś robi w ogóle? Te buty tak były? Ja tu mi butami rzucał. Nie no, no jak na oni to chyba za słaby. W sensie, w sensie no nic nie... O, już się nie lubimy. Chyba trzeba tak niżej trochę, co nie? Drugi raz te same drzwi i zaczyna się uaktywniać w sumie. Może to jednak oni. Na chwilę postać, poobserwować jego zachowanie. Twinsy raczej to nie są. Yy, raczej. Bo robiłyby dużo interakcji, nie? Jak, jak dwójka. Oni? Może oni. Kurde, spaliłam jedno zdjęcie, będę musiała zdjęcie duchowi teraz zrobić, żeby kaso wyrównać. Yy. Może widziała, co się dzieje chociaż. No nie wiem, ile mam psychy, no. Ale łażę w świetle, to powinna być w sumie duża. O.
I dotknął? Nie było słychać drzwi, co nie? Nie drzwi. A, świeczkę zgasił! Na świeczkę E M F jest? Na świeczkę E M F? Ja coś przegapiłam? Nie no, w sumie uaktywnił się. Chyba, że to Jinn. Shade chyba już odpada na tym momencie, co? Twinsy? Nie wiem. Kurde, te speedruny były ciekawsze. <laughs> Szybko, szybko, duchy, do widzenia. A no dobra. Zdjęcia. Nie, speedrun skończyłam. No coś zapukał gdzieś. Nie słyszę, żeby to były jakieś interakcje twinsów, ale w życiu tego nie zgadnę. A, po kość miałam iść. Gasił świeczkę? No teraz to było jak interakcja twinsów. Zgasił świeczkę i nagle tam woda zaczęła lecieć. No tylko, że co, twinsy powinny w innych pomieszczeniach coś robić, a nie w jednym tylko, co nie?
Czemu szkoda, że nie gram z kimś? Cały czas gram z kimś, a speedrunów nie dało się robić z kimś. No i teraz to jestem całkowicie zagubiona. Może to jednak Twinsy są. Mnie zastanawia dalej, czemu E M F piszczy, jak świeczkę gasi. Albo oni, albo Twinsy. Albo Jinn jeszcze lepiej. Korku, korków nie wyłączył ten duch w ogóle, co nie? O nie, miałam zdjęcie ducha przecież zrobić. No trudno. Idę po karty. <laughs> Idę po karty, nudy. Te speedruny były fajne. Aha, zaraz, chwila. Kadzidłem muszę go oczyścić. Dobra, to zaraz wrócę tu po drugie kadzidło. No nie wiem. Też jest zbyt mało aktywny jak na oni. Ale Twinsy znowuż powinny chodzić wszędzie. Ale Jinn w sumie nie wyłącza korków i on ten nie wyłączył. Nie wiem, naprawdę nie wiem. To jest takie zestawienie duchów, gdzie nie da się ich sprawdzić jakimś namacalnym dowodem, tylko w ciemno. A w garażu chyba mo- można się chować, co nie? No któreś drzwi, to nie te. Dalej tu jesteś? No jestem. No jak coś to do garażu, nie? A bo ja wiem, gdzie użyję tych kart. Użyję tych kart. O! I to jest plan. Dobra, wiemy, że jest tam.
Dobra. Na razie karty zostawiamy, bo wiem, że duch... Już się nauczyłam, że duch huntuje z mie- może huntować z miejsca, w którym Ghost Eventa robił. Kurde, no nie wiem. <laughs> Miało być łatwo. O, mrugał w salonie, to w salonie jest. A co jakbym więcej czujników ruchu? Ale łazi w tej z powrotem, może ich faktycznie jest dwójka. Kuszą mnie te twins. To za mały obszar ono ma. No łazi, no i co z tego? Łazisz, łazisz i nic nie robisz. Ja mogę wziąć pilsów. A ja miałam siedemdziesiąt pięć psychy. W ogóle mi nie spada. Nie no, śmierdzi dżinem też, bo korków nie wyłączę. Stawię w różnych miejscach. Zobaczymy, czy ten duch będzie łaził. O. Patrzmy. Ale zagadka, co? Dobra, tim tirim. A co jakby się na przykład dwa naraz zaświeciły, to jest przy twinsach możliwe? Jeden będzie w jednym pokoju, a drugi w drugim. Nie wiem, czy tak można no to sprawdzić. Czy można temu tak ufać. Bo dwa razy przyszedł, ale na tym samym. I to tak szybko, co nie? Jakby wszedł do pokoju, o, zapomniałem czegoś i wyszedł. Raz jest pojedynczy, raz jest... No nie wiem, doszukuję się chyba tych twinsów, bo mi żaden duch inny nie pasuje. Chyba że Jinn. Jinn?
No ale Twinsy powinny po całym domu robić interakcje, co? Pokoje obok chociażby. Zresztą ten pokój jest duży dosyć. Ma łazienkę i ten, ten, ten schowek. Że no nie mam pomysłu, naprawdę. Oni by rzucał. Twin albo Twinsy. Hmm, teraz wcale nie chodzi. O. Tak jakby w ogóle... Normalnie, normalnie bym powiedziała, że to Goryo. Kurde, ten duch ma zachowania obydwu tych duchów, którzy mi zostali. czterdzieści dziewięć followów? A widzisz. Dobrze. Eee... No chyba idę karty ciągnąć dalej, bo... Nie oni. Dobra, czyli dobrze skreśliłam, że to nie oni, bo oni nie robi takich ghost eventów. Albo... A, ghost event teraz tu był, to znowu nie mogę kart używać. Ghost event tu i tak szybko przeszedł tam? Tego co... Kurde, no ja nie wiem. Twinsy czy Jinn, Twinsy czy... Szybko się tam strasznie duch przeteleportował, co nie? Strasznie szybko. Co tu robi miś? Zaraz, chwila. Co ten miś tu robi? Gdzie on leżał? On leżał na kartonie zawsze? Tak, ja dobrze kojarzę? Czy gdzieś tutaj, tak? To ja już teraz nie wiem, słuchajcie. I teraz to nawet oni mógłby być. Albo Twinsy, bo może faktycznie tak daleko łażą. No ale tak daleko. Przecież on nim cisnął tutaj.
Zaraz, bo ja nie wytrzymam normalnie. Ten duch mnie troluje i to dziwne, bo to nie jest, nie mogę powiedzieć, że to spirit. <laughs> To możemy ten... Yy... Czekajcie, czy ja dam radę takie coś zrobić? Yy... Zobaczymy. Jest gdzieś, chciałam zobaczyć, gdzie ten miś leżał pierwotnie. Nie wiem, że na internecie jakieś zdjęcie piwnicy. No, słyszę, ten duch robi teraz wszystko, jak już wyszłam, a jak, jak byłam, to nie robił. Kurczę. Potrzebuję piwnicę. Ciemne, ciemne są te zdjęcia strasznie. O, ale teraz drzwi otwiera, słyszę to. Dobra, czekajcie, zaraz zobaczymy, gdzie ten miś leżał pierwotnie. Jest, chcę poszukać zdjęcia piwnicy. Mam zdjęcie piwnicy, ale misia to ja tu nie widzę. Słuchajcie, no grubo się bawimy, ja tu zdjęcia misia nie widzę. <laughs> Skąd ten miś się tam znalazł? Że dużo interakcji zrobił, jak wyszłam, co nie? O, i tu są nagle drzwi otwarte, ja ich otwieram. Tu są otwarte. Tu? To co, twinsy? Na pokój zmienił, dlatego. Na który zmieniłeś? Na korytarz? Czemu nie ma tu freezingu? Ten termometr jest zepsuty. To już tu off. To już tu nie ma. Światło? To drzwi łapie. Światło.
Nie wiem, co to jest za duch. Wszystkie mi pasują do tego ducha. Dosłownie wszystkie. Ja tu też drzwi nie zamykałam wszędzie. Ale ten miś to mnie zastanawia. Ale nie może być oni. Nie może być oni, dlatego że oni nie robi takich ghost eventów. Jaki mi się przytrafił. O, co to jest? Do jutra będę to zgadywać. Ale korków mi jeszcze nie wyłączył. No tak, w sumie to on siedzi w jednym pokoju. A Jinn może rzucać misia? <laughs> Co o nim piszą? No dobra, szybciej to, to wiem. Wyłączenie źródła powstrzyma. A, czyli gdy będę daleko, to on będzie szybszy. To nic nie piszą o Jinnie. Jinn może rzucać? A skąd ten miś się tam wziął? Skąd ten miś? Ej, bez kitu. No i zobaczcie, czy to nie są twinsy? Za szybko się strasznie zapalają te. No ale może być też Jinn. Bo są włączone korki i Jinn jest wtedy szybszy. Jak jestem daleko, czyli on teraz może między czujnikami się szybko przemieszczać? Ja nie wiem, ja już takie teorie tu snuję, że... Bo korków nie wyłączył, no. Te korki nie. Dobra, spróbuję Hunta wywołać i zobaczymy, czy on będzie szybszy. Też Twinsy też potrafiły być takie troszkę szybsze. Jak dobrze pamiętam, no ale dobra. No i ten, ten zastanawia mnie ten miś dalej, co leży naokoło schodów. Nie Jinn. No co, nie Jinn i korków nie wyłącza? Zobaczymy, bo jeżeli po Huncie wyłączy korki.
Nie wyłączył korków po hancie. No ale nie był szybki. Każdy duch pasuje. Słuchajcie, idę w Dżina z racji tego, że nie wyłącza korków. To będzie, to będzie. Trudno. Gasił wszędzie światła, ale korków tyle czasu.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
No nie wierzę. Nawet od razu skreśliłam tego shade'a, nawet go nie obstawiałam. To był, słuchajcie, najbardziej aktywny shade, jakiego w życiu widziałam. Naprawdę. <laughs> O matko. To shade.